Witajcie na kanale Eskapader Team. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam przyczepę podłodziową model P P tysiąc osiemset, która prezentuje się w ten sposób. Jest to przyczepa jednoosiowa o D M C tysiąc osiemset kilogramów. Ładowność łodzi, jaką możemy załadować, to tysiąc czterysta kilogramów waga. Natomiast jeśli chodzi o długość ramy, mamy sześć metrów, więc ona pozwala nam za transportować łódź do sześciu i pół metra. Zobaczcie, że mamy profil dolny sześć milimetrów wysokość, górny natomiast cztery milimetry. Górny profil w modelu tysiąc osiemset mamy ścianka profila trzy oraz również ścianka profil trójka dolnego. Oczywiście obrysówki są LEDowe w pakiecie z łożami. Za chwilkę w filmie zobaczycie, jak ona prezentuje się pod względem jakościowym oraz gabarytowym. E, oceniajcie i przede wszystkim e, zamawiajcie od nas te przyczepy, ponieważ są godne polecenia ze względu na fakt, że e, przewozimy tymi przyczepami nasze łodzie motorowe od lat i naprawdę rekomenduję, ponieważ mają najszerszy rozstaw osi dwa czterdzieści pięć, natomiast jeśli chodzi o klasy wyższe, możemy zrobić osie dwa pięćdziesiąt pięć. Zerknijmy jeszcze też na łoża wzdłużne, które mamy jako nośne główne. Są to idealne rozwiązanie do przewożenia łodzi motorowych, jak i jachtów żaglowych. W tym modelu mamy zastosowane standardowe rolki kilowe, natomiast też rekomenduję zastosowania łoży wzdłużnych pod kil, czyli dwie długie deski, które po prostu pozwalają nam o wiele łatwiej napłynąć łodzią na slipie, nie kalecząc jednocześnie naszego kadłuba, ponieważ rolka ma bardzo wąs-, wąski rozstaw, natomiast łoża, jeżeli je rozstawimy na około piętnaście do dwudziestu centymetrów od siebie, to idealnie klinuje się nasz kil w łożach wzdłużnych kilowych. Zapraszam do oglądania, subskrypcji, lajkujcie, oceniajcie i oczywiście w opisie tego filmu znajdziecie pełną specyfikację naszego produktu model, modelu P P tysiąc osiemset. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Nasza przyczepa podłodziowa oczywiście posiada hamulec najazdowy, który zwalniamy w ten sposób i możemy ją śmiało przesuwać przód, tył. Zobaczcie, blokujemy i możemy na placu zostawić łódź e, każdą, która e, ma lekki spadek. Oczywiście rekomenduję, żebyśmy zastosowali klin przedni i tylni dla zabezpieczenia. E, Każda przyczepa również posiada instalację trzynastopinową, która e, pozwala mieć również bieg wsteczny. Jest to już standard europejski. E, Oczywiście wtyczka jest hermetyczna i puszczona wewnątrz ramy. E, Mamy wtyczkę też trzynastopinową na lampach zespolonych tylnich. E, Wyciągarka Alco idealnie kontrująca, bardzo łatwa w obsłudze. Gumy są podwójne, rekomendowane przede wszystkim pod względem stabilności i utrzymania dziobu podczas transportu. Rolki kilowe, które są standardowe, działają na zasadzie spuszczania po prostu łodzi w dół, bądź po rolce bardzo łatwo też wchodzi na, na przyczepę i możemy wciągnąć wyciągarką. Oczywiście, tak jak wspomniałem, łoża kilowe są moim zdaniem lepsze, bezpieczniejsze i jest wielopunktowe rozłożenie ciężaru. Natomiast przechodząc do osi, tutaj mamy w każdej naszej przyczepie modelu tysiąc sto w górę mamy czternaście cali, rozstaw sto osiemdziesiąt pięć, czternaście i wzmacniane opony oczywiście klasy C. Rozstaw montażowych śrub to pięć razy sto dwanaście. Pamiętajcie, że warto też do każdego dalszego transportu łodzi zabezpieczyć koło zapasowe z uchwytem, którą te, które też mamy w ofercie. Standardowe lampy wychodzą z, na zwykłych żarówkach, natomiast ja osobiście rekomenduję do własnych przyczep pod nasze łodzie, które rekomendujemy dla klientów z lampami LEDowymi, wodoszczelnymi. Lampy obrysowe, które w pakiecie z łożami oczywiście oferujemy, są też LEDowe. Są to gumowe młotki, są do obrysu, żebyśmy widzieli zarys naszej przyczepy. Oczywiście, tak jak pokaza- pokazać chciałbym też Wam lampy wysuwne, które się wysuwają do półtora metra do tyłu. Podkręcimy, zdejmujemy instalację.
I zobaczcie, jak daleko wychodzi. Myślę, jeszcze kawałeczek możemy e, śmiało mieć w tej przyczepie siedem i pół metra aż długość. Podnosząc nasz silnik do góry, mamy zabezpieczenie, że e, do metra będzie zabezpieczona e, łódź do transportu. Ok, zapinamy lampy, tyczka i ruszamy w drogę. Oczywiście nasza rama jest nawiercana. Zwróćcie uwagę, żeby był odpowiedni odpływ po wyjęciu przyczepy z wody i nasze przyczepy mają spawane uchwyty, które dają komfort do szybkiego spięcia pasami transportowymi. Mamy ich aż sześć sztuk w tym modelu. Tak prezentuje się przyczepa bez załadunku, a tak prezentuje się łódź na naszej przyczepie podłodziowej. Pamiętajcie, że każdy model oferowanej przyczepy posiada certyfikat, tak zwaną homologację, od modelu P P sześćset aż po model P P trzy pięćset z trzema osiami. Więc e, oferujemy jakość, dostarczamy szybko i w każdym miejscu w Polsce. Zaufaj naszej firmie rodzinnej, oczywiście e, naszej marce przyczep Eskapader Trailers, gdzie przewieziesz e, każdą łódź w każde miejsce, nie tylko w Europie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję uprzejmie. Bartek Salata, Eskapader Trailers.